I nasz pokoik. Tu już graty rozrzuciliśmy. No i wygląda całkiem fajnie, zobaczcie, pokoik. Także nawet lodówkę mamy. Hotel Karkonosze się nazywa. O, patrz. Jak nie zamkniesz, to będzie pikać. No. Także całkiem fajnie. No nic, zbieramy się powoli. A tak wygląda hotelik na zewnątrz. Zobaczcie. Niedaleko centrum. Praktycznie w samym centrum. Tam jest świątynia Wang, a tutaj jest centrum Karpacza. A hotelik z promki, z Booking.comu. Akurat nam się udało, że bardzo tanio było. Także sobie przyjechaliśmy tutaj, żeby pójść na koncercik. Ale no, koncert taki dla takich freaków trochę, a my jesteśmy ekipa z poezji śpiewanej po prostu. W Borowicach. Zobaczcie, jaka Polska jest piękna. No i tam za kapliczką Śnieżka. Nie wiem, czy zobaczycie. Zobaczcie, jaką fajną alejkę znaleźliśmy.
To takie charakterystyczne w Karkonoszach. Dzwoneczki.
Takie dzwoneczki, nie?
Takie pięknoty.
Piękne, naprawdę. I zobaczcie, cała alejka takich ładnych. No cudnie. Dobra, już cię mam. Słuchajcie, poznaliśmy tutaj takiego freaka pana.
Pana Bogusza.
Pana Bogusza. Też go namawiamy, żeby założył kanał na YouTubie. Opowiedział nam historię tutaj tych terenów, dlatego wam nie będziemy opowiadać. Jak już założy kanał, to wam sam opowie. No, Mistrzostwo Świata. No, powiem wam, że tutaj naprawdę przebywali Słowianie prawdziwi, a resztę informacji dowiecie się z jego kanału, jak już założy. To jest ciekawostka.
Tak, a tu znaleźliśmy taką jedną z ciekawostek.
<laughs> No.
Niebezpieczną zresztą. Taki potężny barszcz Sosnowskiego. Możecie zobaczyć. Ja mam 1,61 m.
Tak.
Także to jest po prostu
To nie to, że pan sobie tutaj zasadził, walczy z tym. No, wieje troszkę, także możecie trochę dziwnie słyszeć nas. No ale tak to wygląda ten barszcz. Ale te kwiatki nas tutaj też ujęły, zobaczcie. Bogusz mówi, że walczy z tym barszczem, wycina, ale wyobraźcie sobie, że ta roślina ma korzeń na 1,5 metra.
od lat.
Także żeby to naprawdę wyciągnąć, wytłuc, no to trzeba by było kopać przy każdej tej roślince.
Wytłuc.
Na razie walczy czy może. Mówi, że będzie to zgłaszał do miasta, chociaż miasto chce walczyć w ten sposób, że chce ogrodzić mu ten teren i zamknąć do czasu, aż tego nie wytępi, a to może trwać nawet 10 lat, także no, może być ciekawie. Słuchajcie, jeden taki barszczyk to ma podobno 600 nasion i nasionko potrafi 10 lat leżeć w ziemi i dopiero się potem uaktywnić, nie?
Wykiełkować.
Ale zobaczcie, jakie piękne tereny tutaj będzie miało. Gości będzie wam opowiadał tą historię, bo naprawdę ma gadane taką, że <laughs> no.
To będzie bardzo wartościowy kanał, jak wystartuje, jak się odważy.
Jak się odważy, tak, trzymamy kciuki. No, jesteśmy w Cieplicach już. Powoli, powoli się zbieramy. Także idziemy jeszcze zobaczyć park i moją uczelnię, gdzie dyplom broniłem. Park w Cieplicach. Zobaczcie, jaki piękny. Jak kończyłem studia, to tu dopiero zaczynali robić właśnie te wszystkie klomby, kwiatki. A teraz dopiero pokazuje się, jak to faktycznie powinno wyglądać, nie?
Lipy pachną.
Lipy pachną, no. Tam jest muszla koncertowa, gdzie z Simpsonem, z Miśkiem sobie graliśmy, a Straż Miejska biła nam brawo. <laughs> A że było już późno, bo to po 10, czy nawet 11. Ale dobrze graliśmy, bo więcej ludzi się zebrało.
Skoro wam bili brawo.
<laughs> Dokładnie. Mimo że Simpson na saksofonie, <laughs> a mi na gitarkach. Także fajnie. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. No cudeńko. Park w Cieplicach. Dolny Śląsk jest piękny. No zresztą jak cała Polska, nie? Zobaczcie właśnie te krąpy. Fontanny działają. Nikt tu stóp nie myje. Jak we Włoszech, nie?
Tak.
Chociaż nieraz się tu wchodziło, nawet w butach. No dobra, okej. Ale to było ciemno, nikt nie widział. <laughs>
Ale fajna bryza.
No. Dosłownie. Nie trzeba tych takich urządzeń, nie?
No właśnie.
<laughs> Stajesz i jesteś... No. Zobaczcie.
Na samo spojrzenie już się chłodniej robi, nie? A tutaj w Teatrze Zdrojowym dyplom odbieraliśmy. Tutaj kiedyś był świat kawy. To już jak się wchodziło i tutaj nawet przechodziło się koło tego, to już czuć było kawą, taką arabiką, super zapach.
Świeżo zmieloną, świeżo zaparzoną, nie?
Tak, już nieraz żeśmy kupowali w ogóle sobie, tylko po to, żeby stało w domu i pachniało, nie?
Tak.
Nawet nie piliśmy tego. A teraz piwiarnia jest. Zobaczcie, piwiarnia. No i to jest ta muszla koncertowa. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo tutaj w Cieplicach. Na pewno jakieś obchody fajne. Zawsze są jakieś fajne koncerty. Zaraz zobaczymy, co tutaj planują. Aha, Anton Rubinstein, to nie nasze klimaty. To jak taki stary styl, nie?
Nie wiem, czy to się śmiać, czy płakać, że po niemiecku wszystko, no ale niech im będzie.
No ale w sumie racja. No cóż. Dobra, słuchajcie, już rozwiązałem zagadkę tych plakatów też, nie? <laughs> Tak z Zasią patrzymy, mówimy, kurczę, niemieckie, z jakiej pory niemieckie, kurczę, nie? Oburzenie pełne. A przecież kręcą ten film tutaj, to co mówiła ta pani, że pościągali te szyldy Politechniki Wrocławskiej, czyli tam będą pewnie wisiały teraz jakieś niemieckie, albo w ogóle to będzie Szlafsgoczów i to jest z epoki film, kiedy właśnie tutaj właścicielami byli Szlafsgoczowie.
Musimy się dowiedzieć, jaki w ogóle, nie? Mhm. Chyba źle wymawiasz to nazwisko. Szaf,
Szlafskocz.
coś jest nie tak.
Szlafskocz. Szlafskocz.
Nie szlaf.
Nie? Nie szlaf?
Nie, nie, nie.
No to pomóżcie, jak wiecie.
Szaf go.
<laughs> Szlaf.
Szaf.
Dobra.
Nie.
Zapytamy interneta. Może nam pomoże.
Napiszemy wam.
Tak. Albo powiedzcie w komentarzu, czy mówię źle, czy dobrze, jakbyście sami powiedzieli. <laughs>
Tak.
No tutaj co się dzieje? No i dom zdrojowy Edward. Tutaj ławeczki, zobaczcie. Tak jak to zostawiłem, tak dalej jest. <laughs> No i zaraz zobaczycie moją uczelnię. No i tak właśnie wygląda Politechnika Wrocławska filia w Cieplicach. Z drugiej strony. Zaraz podejdziemy od przodu. Tu na tym tarasie te okna wyżej to są okna pani z dziekanatu kochanych, które nieraz ratowały 4 litery.
Szymon pozdrawia panie z dziekanatu.
Pozdrawiamy panie z dziekanatu, tak jest. <laughs> Tak. Zobaczcie sobie. Teraz oczywiście na urlopie. Tutaj park zdrojowy w pełnej klasie. No, to jest wejście właśnie do tego parku cieplickiego. Zobaczcie. Pięknie. No i szkoła z tej strony. Tutaj same Cieplice. Piękne, naprawdę. Bajkowe miasto do studiowania, naprawdę. No i moja alma mater. No dzisiaj w końcu prawdziwe lato. 25 stopni. Już chce się pić. Także idziemy na jakąś kawę mrożoną. Chodźcie z nami.
Z aurą.
Piękna pogoda. No tylko, że się pić chce właśnie. I chyba wiem, gdzie wypijemy kawę.
Mrożoną.
Mrożoną. Tak. O! Następna fontanna z cieplicką wodą. Takie cudeńka.
To co bierzemy? Dwie kawy mrożone?
Dwie kawy mrożone, tak.
Chcesz polewę tofi czy czekoladową?
Czekoladową poproszę.
A ja.
A ciacho? Mini mango może ładnie wygląda. Co to jest to mini mango? Zapytaj.
Okej, to dwa razy poproszę.
Tak.
I paragonik dla Państwa. Dziękujemy bardzo.
No to staliśmy. Nie to, co żeśmy zamówili, ale pani mówi, że bardzo dobre. Zobaczymy.
Polecam.
<laughs> Tam to miało być bardziej fit, ale no trudno. <laughs> No zapłaciliśmy za to 60 zł. 64 dokładnie. Ale powiem wam, że bardzo dobre. No to był zajazd kiedyś. Pod Złotym Łukiem, tak. No i tu chodziliśmy na piwo. Często. Czasami nawet, no dobra, nie powiem tego na głos. Ale dobra, tu chodziliśmy w każdym razie na piwko. Szkoda, że to już zamknięte, nie wiem, w ogóle cały budynek jest na sprzedaż. Nie wiedzieć czemu.
Budyneczek fajnie wygląda. Już taki bardziej urbexowy jest, słuchajcie. Może można tu wejść. Ciekawe. Aż z ciekawości zobaczę. A się zdziwię, jak można. Jak to będzie otwarte? Nie. <laughs> No szkoda, bo kawał historii. No, z tej strony wygląda tragicznie. To już długo się nie działo nic z tym budynkiem. Szkoda. Kurczę. To były fajne takie ogródek, tak? Ogródek piwny. Tam też. W ogóle ci sami byli właściciele i sklepu, który znajduje się tam z tamtej strony. Właśnie tego pubu. Pod Złotym Łukiem. Ogródki kolejne. Zaraz będziemy szli do domu zdrojowego takiego, gdzie wody podają, nie? W tych kubeczkach takich <laughs> z dzióbkami. <laughs> Może to nie taki typowy dom zdrojowy jak w Kudowie czy w Polanicy.
Ale też fajnie.
Ale zdrowe na pewno. O, jakieś odpusty tutaj. Nie? To odpusty. Idziemy zobaczyć?
Pewnie.
Dobra.
Lipowy już jest mój.
Tak? No to bierzemy.
Akacja to jest z tamtego roku, nie?
Nie, akacja jest świeża, rzepak jest świeży, wielokwiat jest świeży i kwacelia jest świeża.
Tak?
Nie ma to w ogóle żadnego znaczenia, czy miód z tego roku, czy z tamtego. Nie traci swojej.
Wszystkie kamienie świata.
Zaraz będzie miała dosyć, dosyć. Też pani brakuje.
Kiedyś tu była fontanna i... A jest dalej. Tylko dlaczego nie działa? To jest ciekawe. A, działa. Zobaczcie. <laughs> Ale fajnie. No tak, ciepło jest. No, trzeba uważać, bo ma 90 stopni, jak się rozbuja. A fajna rzeźba tutaj jest przy niej.
Takie coś. Zobaczymy, czy faktycznie jest, ma 90 stopni. Z tej nie działa. Z tej? Z tej też nie działa.
Z jednej.
Z jednej tylko działa. Zresztą widać, jak tutaj jest ten. Napij się, jak chcesz. Zobacz w ogóle.
Nie, za ciepło, fujka.
No jest gorące. Tak. Właśnie Cieplice słyną z tego, że no śmierdząca też, nie? <laughs> Że ma wody termalne. I tu są w ogóle termy cieplickie. Zespół basenów. Bardzo fajnych. Chociaż jeszcze tam kiedyś w tym parku zdrojowym, gdzie byliśmy, w ogóle płynęła ta woda cieplicka w kanałach takich. Niestety już nie płynie. Robili nowe odwierty i właśnie z tych nowych odwiertów wodę puścili na te termy, na te baseny. Także bardzo ciekawe. Super zabawa podobno, bo są super zjeżdżalnie. Sam basen jest bardzo wielki, bardzo duży. No. Ciekawostki. Już czuć tą wodę. Ta woda ma specyficzny zapach, bo tam jest dużo siarki w środku. Siarka, magnez, tak. To jest poczytane zresztą, bo to będzie chyba szyld, co jest w tej wodzie. A tu jest ten dom zdrojowy. Jakim obiadkiem zapachniało, nie?
Tak, takim kolonialnym.
W staropolskim, tak. O, zobaczcie. Dom zdrojowy. I cała historia.
Inhalacje.
Tak, baseny były nawet, zobacz. Tam zenki takie z brodami, z wąsami. Karol Gustaw. Tutaj, jak się nazywa ta woda?
Borowina. Mhm.
Borowina, właśnie, borowina. Tak.
Ale ekstra.
Fajnie to wygląda, nie?
Mhm.
W 29 budynek wzniesiony. Super, że są te zdjęcia. Cieplice. To jest długi dom. Zobaczcie, jak piękne. Tutaj zaraz koło Polibudy. Ale fajny budynek, zobaczcie. Tutaj jest pizzeria Quirino, gdzie ta pizzeria jeszcze działała, jak ja to studiowałem. Ale tu jest ciekawostka, bo tu jest kościół ewangelicko-augsburski. I kiedyś z kolegą Andrzejem weszliśmy tam na górę, bo dostał klucze, żeby ten zegar nakręcać.
No i tam szliśmy. Misiek grał na organach, a my żeśmy weszli tam na górę, na wieżę i kulkami rzucaliśmy w dół. Oczywiście to jest zamknięty teren, także nikt nie dostał, nie bójcie się, ale tak ciekawie było, bo śniegu pełno i fajnie wyglądało z góry. Fajnie wyglądało z góry. Cały widok na Cieplice mieliśmy stamtąd. Fajne hasło. Zobaczcie. No i Politechnika cała. Tak się zdziwiłem, bo czegoś tu brakuje. Jak popatrzyłem, nie ma szyldów, nie? I napisu Politechnika. Ale pani tutaj z tyłu z kawiarni powiedziała, że kręcą teraz film i dlatego pościągali te wszystkie szyldy, które tutaj były. No i został sam pałac, który wygląda oczywiście bardzo pięknie. Pałac Szlabskoczów. Zobaczcie. Wygląda super, naprawdę. Nasienka już czeka. Że powoli się zbieramy z Cieplic. Jedziemy jeszcze do Jeleniej Góry.